Tak się złożyło, że właściwie jestem pierwszym monografistą historii opolskiego środowiska akademickiego w szerokim pojęciu. Bo historia nie tylko uniwersytetu mojej uczelni, czy WSP dawnej, ale też Politechniki, czy dawnej WSI, Instytutu Śląskiego. Jedna z pierwszych książek, jaką jeszcze w czasach asystenckich pisałem, to była Opolska Alma Mater, 85 rok, gdzie po raz pierwszy pokazywałem korzenie, jak to się stało, że Opole, miasto, które było wyjałowione z inteligencji i nie miało szans na stworzenie uniwersytetu czy uczelni wyższej w ogóle w czasach pruskich, niemieckich, że tu nie było nawet żadnej Fachschule. Po prostu bardzo, bardzo... A miasto było stołeczne. Przecież Opole spełniało rolę stolicy Górnego Śląska, Oberschlesierów. I że to tutaj nigdy nie mogli zainicjować powstania uniwersytetu czy uczelni wyższej, to dziwne. Takie inicjatywy były w Brzegu i to dużo nie brakowało, że Brzeg w czasach piastowskich, szczególnie Jerzego Wspaniałego, miał szansę być drugim polskim uniwersytetem. Później Nysa, to Karolinum, które do dzisiaj jest ten budynek, to skąd jest nazwa? Bo Karol Habsburg tam wybudował już taki budynek jak we Wrocławiu, w podobnym stylu barokowym i tam miał być uniwersytet w Nysie, tylko miał pecha, pojechał na polowanie do Portugalii, gdzie ktoś go postrzelił i nie przeżył. I ta jego idea, inicjatywa, no następca nie miał tej wyobraźni, nie miał tej pozycji i został budynek. I ta historia, jak to się dzieje, że Opolszczyzna nie miała żadnej wyższej uczelni, ja wam tutaj przedstawię. Kiedy się zaczęło i kto jest ojcem, który, no mówiąc tak górnolotnie, spłodził to środowisko, które no, ma dzisiaj dynamikę, ma dwie porządne, duże uczelnie o tym najważniejszym szyldzie, jaki jest w polskiej nauce, czyli Politechnika i uniwersytet, równoległe bracia bliźniacy. I jestem zwolennikiem, żeby trwały, bo są tam pomysły połączyć i już jedną zrobić, to jest... Ja to zawsze odrzucałem, zawsze z tym walczyłem. Tak jak Wrocław może mieć 12 porządnych państwowych uniwersytetów, dzisiaj tak się nazywają, to Opole, jako miasto stołeczne województwa, może mieć dwie porządne uczelnie i to, co zrobili koledzy z Politechniki, jest imponujące. Jak zagospodarowali oni te budynki pokoszarowe, ten kampus, to naprawdę wygląda na kampus. To jest ich wielkie osiągnięcie, szczególnie tu rektora Skubisa. To jest wielka postać nauki, kameralna, nieeksponowana, ale ja to w swoich książkach o tym piszę, bo tak jest. To jest historia naszego środowiska Generalnie zakompleksionego często, bo widzę, ja nie mam kompleksu, nie mam potrzeby się tutaj legitymizować, że jestem z Krakowa czy Warszawy. Jestem stąd, tu kończyłem i nie słabą WSP, tylko porządną. Ta szkoła dała mi szlif, miałem świetnych nauczycieli i mam wielu kolegów, którzy znakomicie po tej uczelni sobie radzili. Jak teraz obliczam WSP i uniwersytet w sumie, skończyło ponad 100 tysięcy absolwentów. I gdziekolwiek jestem na spotkaniach, a jeżdżę całą Polskę, spotykam absolwentów naszej uczelni. Tu jest starostą, tam burmistrzem, tam dyrektorem szkoły, tam dyrektorem muzeum. Więcej, w czasach, kiedy miałem epizod polityczny i byłem senatorem. W Senacie na 100 senatorów w mojej kadencji piątej, 5 było po WSP Opolskim. To była profesor Simonides, to była Klepacz Apolonia, to był Zbyszko Piwoński, który był później w Zielonej Górze wojewodą, i Henryk Głuchowski w Koszalinie. Fenomen. Uczelnia świadczy o sobie dobrze przez swoich absolwentów. Jeżeli oni się dobrze lokują, to znaczy, że byli dobrze wykształceni.